Proszę Państwa, bardzo serdecznie witam Państwa w Galerii Stary Ratusz Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Olsztynie w imieniu dyrekcji tejże biblioteki na kolejnej wystawie, tym razem fotograficznej. Poprzednia była malarska, teraz fotograficzna. I szczerze powiedziawszy, ta wystawa niesamowicie mnie zauroczyła, tutaj taki osobisty wstęp może, bo Państwo Iwona i Wojtek Gotkiewicz mieszkają w Olsztynie, funkcjonują w Olsztynie. Wystawiają się w Olsztynie również. Od dwóch lat należą do Polskiego Związku Fotografów Przyrody, co nie jest wcale takie łatwe tam należeć, to jest, trzeba przejść specjalne kwalifikacje. I fotografują naszą przyrodę Polski Północno-Wschodniej. Tutaj w naszych terenach buszują, buszują również trochę bardziej na wschód,
Nad Biebrzą.
nad Biebrzą, wśród mandrującej pewnie Biebrzy. I robią to, co najczęściej my nie robimy, o czym też, o czym też piszą. Zatrzymują się, wstają wtedy, kiedy my idziemy spać, po to, żeby, żeby tą przyrodę oglądać, po to, żeby nam fragmenty takie naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjne, fragmenty, urywki przyrody, która jest koło nas, która się dzieje co chwila wszędzie, nam po prostu pokazywać. W tym momencie może oddam już głos autorom, żeby opowiedzieli trochę więcej o swojej wystawie Pora, Pory światła.
Dziękujemy bardzo. No więc ja tak też chciałam, chcieliśmy Państwa na wstępie serdecznie tutaj wszystkich powitać. Cieszymy się, że, że aż tyle osób przyszło. No i generalnie jakby ja może zacznę od tego, że ja nie jestem dobrym mówcą, a chciałabym tutaj o kilku ważnych rzeczach powiedzieć. Więc jakby może się zdarzyć tak, że no w ogóle o fotografii, o przyrodzie właściwie to można mówić godzinami, tak? No i najważniejsze jest to, żeby człowiek nie zbaczał z tematu. No mi się może zdarzyć, że właśnie ja zboczę z drogi, właściwie na pewno zboczę z drogi, dlatego że o drogach będę mówić. No więc właśnie, ale może wrócę do meritum, temat wystawy Pory światła. Mogłoby się wydawać, że prawda, no, chodzi tutaj o kontekst artystyczny tego światła, ale nie do końca. Dlaczego? Dlatego, że w przyrodzie tak naprawdę rytm przyrody wyznacza światło. Zwierzęta żyją, są aktywne w pe- pewnych porach dnia i nocy, prawda? I my w momencie, kiedy się znajdujemy w tych dzikich miejscach, też troszeczkę właśnie podpatrujemy ten rytm tej przyrody, bo my mieszczuchy, bo my też jesteśmy mieszczuchami, bo my w tych miejscach takich dzikich bywamy bardzo rzadko. My nie należymy do tego świata. No, my po prostu jesteśmy ludźmi, żyjemy w cywilizacji. Ale te dzikie miejsca, one są generalnie bardzo nieprzyjazne dla ludzi. To są miejsca mm, To są chaszcze, chaszcze, to są, nie wiem, półtorametrowe pokrzywy, zarośla, przez które nie można się gdzieś tam przebić, tak? To są kleszcze, ale nie w takiej postaci, w jakiej my je znamy, bo to są po prostu setki kleszczy, tak? No są to warunki dla ludzi bardzo trudne i są to też warunki, to jest świat zwierząt, w, których, w którym my ludzie po prostu bardzo rzadko bywamy. Takie miejsca są. My na co dzień gdzieś chodzimy po parkach, po lasach, zbieramy grzyby, rekreacyjnie uprawiamy sporty i wydaje nam się, że my obserwujemy przyrodę. Nie, to nie jest przyroda dzika, taka w sensie w swojej właściwej postaci. To jest przyroda, która, którą już po prostu ten palec cywilizacji gdzieś tam, prawda, dotknął. No i właśnie dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że w ostatnich czasach, w ostatnim, w ostatnim czasie w ogóle dużo się bardzo mówi na temat przyrody, na temat klimatu, na temat jej, jej ochrony i właśnie ochrony tych takich miejsc, gdzie te zwierzęta właśnie mają swój świat, one się tam zupełnie inaczej zachowują niż na przykład jak widzimy gdzieś tam sarnę czy jelenia gdzieś na łące, to jest w ogóle zupełnie inne zachowanie. One nie są takie płochliwe, one są spokojniejsze, one są po prostu u siebie, to my wchodzimy na ich teren. No i właśnie chciałam e, przy okazji powiedzieć, dlaczego mówiłam o drogach. Właśnie tu w kontekście tej wystawy chciałam powiedzieć o takim temacie, który e, dla mnie i, i dla Wojtka jest na pewno też bardzo ważny. I chodzi generalnie o drogę S szesnaście, która ma przebiegać przez Dolinę Biebrzy. Jest e, zaplanowanych pięć wariantów tej drogi. E, I generalnie żaden z tych wariantów nie jest e, dla przyrody dobry. I te zdjęcia, które tu Państwo widzicie, częściowo wykonane na Warmii, częściowo były wykonane właśnie w Biebrzańskim Parku Narodowym i te, które były wykonane w Biebrzańskim Parku Narodowym, to znajdują się powiedzmy blisko tej ewentualnej drogi. Blisko to znaczy nie piętnaście dwadzieścia kilometrów, tylko to znaczy kilometr dwa. Wbrew pozorom te dzikie miejsca właśnie w Dolinie Biebrzy, one są blisko tych, które... blisko po prostu tej cywilizacji, która mogłaby tam ewentualnie wkroczyć. No i jakby to nie jest jakaś tam, powiedzmy, e, chcieliśmy ten temat tylko tak zaznaczyć, żebyście Państwo, jak będziecie mieli wolną chwilę, e, skupili się na tym, może przejrzeli jakby internet, czy jakieś inne źródła, jakieś inne media i zerknęli po prostu na, na te kwestie e, według jakby własnego uznania, wyrobili sobie na ten temat zdanie, wzięli udział w dyskusji społecznej na ten temat, tak? Dlatego, że no to są tak unikatowe miejsca, które po prostu mogą zniknąć w ciągu powiedzmy kilku lat, tak? Bo one znikają, niestety znikają. No i to tyle, jeśli chodzi o kwestie takie dodatkowe, o których chcieliśmy powiedzieć. A tak generalnie, no to e, zapraszamy do oglądania przyrody w naszym świetle, z naszego punktu widzenia i po prostu e, życzymy miłego wieczoru.
Czy tak, ja proszę Państwa miałem tu, tu tylko ładnie wyglądać. E, mam nadzieję, że mi się to udało.
To nie jest łatwe.
To nie jest łatwe, dziękuję Wojtek.
E, natomiast e, kwestia nie dotyczy tylko S szesnaście. E, to jest kwestia dotycząca tego, co dzieje się w Dolinie Biebrzy i rzeczywiście jest to dla kogoś, kto zajmuje się przyrodą, tak, ekosystemami, jest to niezrozumiałe. My nie rozumiemy kompletnie, jak można było zaplanować. Mam nadzieję, że swoją drogą Komisja Europejska się tym również zajmie, dlatego że tych sześć wariantów, bo dokładnie jest ich sześć, przecina obszar Natura dwa tysiące. Ale my to samo mamy u nas na Mazurach, tak, czyli S sześćdziesiąt jeden. Kolejna droga, kolejne jakieś totalne nieporozumienie w konflikcie kompletnie z, z jakimikolwiek zasadami ochrony przyrody, e, dlatego że ta droga również będzie przecinała obszary Natura dwa tysiące. Dlaczego o tym mówimy, pokazując Państwu te zdjęcia? Dlatego, że tak jak wczoraj rozmawiałem z, z no trochę się pochwalimy, tak, z telewizją Olsztyn, powiedzieliśmy, że mamy wrażenie, że może jeszcze nie teraz, ale że przyjdzie taki dzień, kiedy my po prostu będziemy utrwalać tak naprawdę koniec tej przyrody. Że będziemy troszeczkę grabarzami tego wszystkiego, dlatego że, e, nie wiem, czy Iwona to mówiła, ten wilk, który jest widoczny mm, na tym niewielkim e, zdję- zdjęciu, przepraszam, e, ta droga jest planowana, S szesnaście tym razem, planowana jest tak naprawdę kilkaset metrów obok miejsca, w którym on został sfotografowany.
Około kilometra.
To jest tworzenie barier, to jest, to jest fragmentacja siedlisk, tak? To są kompletnie dla nas, nie, mieszkańcy tego nie chcą, a ktoś po prostu podejmuje gdzieś decyzję. Absolutnie to nie jest żadna agitacja polityczna, proszę Państwa, bo te decyzje były podejmowane za czasów różnych rządów. Chodzi nam tylko o to, chcielibyśmy, będąc na emeryturze oby jak najszybciej, móc fotografować jeszcze takie zwierzaki, takie krajobrazy, a nie po prostu autostrady czy drogi szybkiego ruchu, które są potrzebne. My sobie z tego zdajemy sprawę. Jest dwudziesty pierwszy wiek, ale można to zrobić naprawdę z głową. Tak?
Zdania są na ten temat ogólnie podzielone, różni ludzie właśnie się wypowiadają w tej kwestii i ja myślę, że warto, żeby ludzie, którzy nawet jakby na co dzień nie są związani z przyrodą, wiedzieli, jakie są plany, żeby mieli też wpływ na to, jak to będzie wyglądało za ileś e, lat, tak? W sensie jak to, e, no jak, i co się stanie z tą przyrodą, no bo tacy normalni ludzie, którzy powiedzmy, no nie wiem, żyją w mieście, pracują i właśnie, i właśnie chodzą na spacery nawet i tak dalej, nie zdają sobie sprawy z tego, że to jest w ogóle zupełnie inny świat niż ten nasz, tak? Zupełnie kompletnie inny rytm życia, inny, inny no, jest to, że tak powiem, coś wyjątkowego i my, moim zdaniem, ludzie, nie mamy prawa odbierać tego po prostu przyrodzie.
Także dziękujemy bardzo, zapraszamy do oglądania. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to już w mniej oficjalnej atmosferze, a za chwilę prezentacja garnków, które będzie można kupić za naszym pośrednictwem.
Proszę Państwa, tak, ja też chciałabym podziękować za, za te piękne, do, znaczy za te doznania wzrokowe, które nam e, zaoferowaliście i e, za to, co przed chwilą powiedzieliście, bo faktycznie e, mówienie o takich sprawach, o których przed chwilą powiedzieliście, no trzeba o tym mówić i na każdym, na każdym właściwie, w każdym miejscu, o każdej porze.
Dziękujemy bardzo.
Także dziękuję w imieniu organizatorów i jeszcze dla Was.
Dziękujemy również. Super.